Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Tajemnica druga, wniebowstąpienie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Się w naszym kraju, to znaczy z walką o to, byśmy pozostali państwem suwerennym, acz z ograniczeniami, bo uczestnictwo w Unii Europejskiej to są ograniczenia, ale zaakceptowane przez naród, i byśmy pozostali narodem, byśmy byli bezpieczni we własnym kraju i byśmy byli zdolni, by przeciwstawić się prawdopodobnej dzisiaj niestety agresji. Musimy o tym pamiętać. Musimy pamiętać o tym, że to wszystko łączy się naraz, że ta walka o prawdę w sprawie Smoleńska to jest po prostu część walki o Polskę, o jej suwerenność, o jej przyszłość, o jej bezpieczeństwo, o losy Polaków. O losy Polaków, którzy to rozumieją, ale także o losy Polaków, którzy tego nie rozumieją. Musimy tą walkę toczyć, toczyć przez cały czas. I musimy walczyć z tym strasznym zjawiskiem, które dzisiaj tak mocno Oddziałuje nawet na to wszystko, o czym mówiliśmy tutaj przed Pałacem Prezydenckim przez lata i co się udało. Mamy dzisiaj w Warszawie, mamy w innych miejscach Polski pomniki i różne inne upamiętnienia zbrodni zamachu smoleńskiego, chociaż bardzo często ta nazwa nie jest tam wymieniana, pomniki świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki. Ale mamy też i sytuację, w której z jednej strony Sejm podejmuje uchwały, w których mówi, że pamięć o ofiarach musi być uczczona, a z drugiej strony miesiąc w miesiąc pamięć prezydenta Lecha Kaczyńskiego jest w najobrzydliwszy sposób obrażana. I to dzieje się pod osłoną policji. To stało się także i dzisiaj.
Hańba! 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 Hańba!
Powtarzam, Sejm podjął tą uchwałę, o której mówię, chyba ją tutaj mam, ale nie jestem pewien, to nie to. W każdym razie podjął tę uchwałę właściwie jednomyślnie. I powtarzam, wszystko dzieje się tak, jak działo się przedtem.
Obudź się, Polsko! Obudź się, Polsko! Obudź się, Polsko! Obudź się, Polsko!